Wyznacz x, jeśli wartość bezwzględna z liczby 2x odjąć 8 plus 2 jest równa liczbie 4. I tutaj pierwszą rzeczą, którą na pewno zrobimy, to jest rozpisanie tej wartości bezwzględnej zgodnie z definicją wartości bezwzględnej. Zapiszmy zatem, że tutaj mamy 2x odjąć 8 wartości bezwzględnej, które będzie równe 2x odjąć 8 po ściągnięciu symbolu wartości bezwzględnej. Jeżeli 2x odjąć 8 będzie większe bądź równe, no właśnie nie 8, tylko 0. Oraz to wyrażenie po ściągnięciu symbolu wartości bezwzględnej będzie równe minus 2x plus 8, jeżeli to, co stoi w wartości bezwzględnej, będzie mniejsze od zera. I oczywiście musimy uprościć najbardziej jak się da te dwie nierówności. W związku z powyższym uzyskujemy tutaj 2x odjąć 8, które jest równe 2x odjąć 8, jeżeli 2x jest większe bądź równe liczbie 8, no bo tutaj ósemką przeniosłam na prawą stronę nierówności, to samo tutaj sobie zrobimy z tą ósemką. Też ją sobie przeniesiemy na prawą stronę nierówności. Tylko że tutaj będziemy mieli minus 2x plus 8, jeżeli 2x będzie mniejsze od 8. I teraz jedną i drugą nierówność musimy podzielić obustronnie przez 2. Czyli uzyskujemy tutaj 2x odjąć 8, które będzie równe 2x odjąć 8, jeżeli x będzie większy bądź równy 4 i minus 2x plus 8, jeżeli x będzie mniejszy od 4. I żeby rozwiązać taką nierówność, to my mamy dwie możliwości, przynajmniej dwie możliwości. Popatrzmy najpierw na pierwszą. Ja tutaj przepiszę całą tą nierówność wyjściową, którą tutaj mamy. I teraz w tej pierwszej opcji my od razu korzystamy tutaj z tego wyprowadzenia tej wartości bezwzględnej, czyli ułożymy tutaj dwa równania. Pierwsze z nich to będzie 2x odjąć 8 plus 2, które jest równe 4, co oznacza, że 2x minus 6 ma być równe 4. No i teraz oczywiście minus 6 musimy przenieść na prawą stronę równania. Uzyskujemy tutaj 2x, które jest równe 4 plus 6, co oznacza, że 2x jest równe 10. Obustronnie podzielimy sobie całość przez 2, uzyskując x równy 5. No i tutaj teraz należy zadać pytanie, czy piątka jest liczbą większą lub równą od 4. Jest, czyli piątka jest rozwiązaniem tego równania. Ułożymy sobie teraz drugie równanie, tym razem wykorzystując ten zapis. Czyli tu będziemy mieli minus 2x plus 8, dalej plus 2, całość jest równa 4. I tutaj teraz, jeżeli dokonamy sobie po lewej stronie redukcji wyrazów podobnych, no to uzyskamy minus 2x plus 10, całość jest równa 4.
W dalszym kroku uzyskujemy 2x, które jest równe 4, odjąć 10, co oznacza, że minus 2x jest równe liczbie minus 6. Musimy teraz całość obustronnie podzielić przez minus 2, dzięki czemu uzyskujemy x, który jest równy liczbie 3. I teraz to równanie my rozwiązaliśmy dla tego przypadku. W związku z powyższym pada pytanie, czy trójka jest liczbą mniejszą od 4? Jest. W związku z powyższym należy potraktować liczbę 3 jako rozwiązanie tego równania. Za chwilkę sobie zrobimy sprawdzenie, natomiast ja Ci tutaj jeszcze pokażę metodę drugą. Co możemy zrobić jako metodę drugą? Na razie to w ogóle przepiszę całe wyjściowe równanie i w kolejnym kroku, zamiast od razu tutaj wykorzystywać te zapiski, które mamy tutaj w tym momencie, to dwójkę przeniosę na prawą stronę równania. Czyli tu będziemy mieli 2x odjąć 8 wartości bezwzględnej, które jest równe liczbie 4 odjąć 2. To znaczy, że wartość bezwzględna z liczby 2x odjąć 8 jest równa liczbie 2. I teraz jak już tutaj to uprościliśmy, to wykorzystujemy to nasze rozpisanie. No i tutaj ułożymy sobie dwa równania. Pierwsze równanie ułożymy dla tego przypadku, czyli tutaj będziemy mieli 2x odjąć 8, które jest równe liczbie 2. No 2, no bo tutaj nam dwójka została po uproszczeniu. I teraz wykorzystamy tę część, czyli tu będziemy mieli minus 2x dodać 8, które jest również równe liczbie 2. No i teraz oba równania musimy rozwiązać, czyli tu będziemy mieli 2x, które jest równe 2 dodać 8, co oznacza, że 2x jest równe liczbie 10. No i teraz dzielimy obustronnie całość na 2, uzyskując x równe liczbie 5. I teraz to równanie myśmy rozwiązali dla tego przypadku, czyli tutaj również należy zapytać, czy piątka jest liczbą większą bądź równą 4. Jest. W związku z powyższym należy znowu uznać piątkę za rozwiązanie tego równania. Zresztą widzimy, że tutaj wyszło nam dokładnie to samo, co w tym miejscu. Teraz rozwiążemy sobie to równanie. Będziemy tutaj mieli minus 2x, które jest równe 2 odjąć 8. Oznacza to, że minus 2x jest równe liczbie minus 6. Dzielimy teraz całość obustronnie na minus 2, uzyskując x równe 3, czyli dokładnie to samo co tutaj. I znowu musimy pamiętać, że to równanie rozwiązaliśmy dla tego przypadku, więc tutaj też należy zadać pytanie, czy liczba 3 jest liczbą mniejszą od 4. Jest. W związku z powyższym widzimy, że to równanie ma dwa rozwiązania, 3 i 5. Zanim jednak nie zapiszemy tutaj odpowiedzi, to dokonajmy sobie sprawdzenia. Najpierw dokonamy sprawdzenia dla x równego 3.
Czyli podstawiamy trójkę tutaj pod x wartości bezwzględnej i popatrzmy, co uzyskujemy. Uzyskujemy tutaj 2 razy 3 odjąć 8 wartości bezwzględnej plus 2, całość jest równa 4. Czyli wartości bezwzględnej my będziemy tutaj mieli, no właśnie, nie, dobrze mówię, 6, bo 2 razy 3 to jest 6. Od tego odejmujemy ósemkę, no i plus 2, całość jest równa 4. 6 odjąć 8 jest równa liczbie 2, stąd tutaj będziemy mieli minus 2, stąd tutaj będziemy mieli wartość bezwzględną z liczby minus 2, do tego dodajemy dwójkę, całość jest równa 4. Wartość bezwzględna z liczby minus 2 jest równa liczbie 2. Mamy tutaj zatem 2 plus 2 równe 4, czyli uwidzimy, że 4 jest równa liczbie 4, czyli lewa strona jest równa stronie prawej. W kolejnym kroku zrobimy sobie sprawdzenie dla x równego 5. Czyli tutaj będziemy mieli 2 razy 5, oczywiście dalej wartości bezwzględnej minus 8, no i poza wartością plus 2, całość jest równa 4. 2 razy 5 to jest 10, więc uzyskujemy 10 odjąć 8, dodać 2 wartości bezwzględnej, znaczy dodać 2 już poza wartością bezwzględną, całość równa 4. 10 odjąć 8 to jest 2, więc tutaj mamy wartość bezwzględną z liczby 2 plus 2, całość równa 4. Wartość bezwzględna z liczby 2 jest równa liczbie 2. Więc tutaj uzyskujemy 2 plus 2, które jest równe 4, czyli 2 równe 2, czyli znowu, no właśnie, nie 2 równe 2, tylko oczywiście 4 równe 4. Czyli widzimy, że lewa strona jest równa stronie prawej dla x równego 5. Te sprawdzenia potwierdziły nam, że to równanie ma dwa rozwiązania, którymi są trójka i piątka. I tutaj możemy zapisać odpowiedź. Odpowiedź możemy zapisać w dwojaki sposób, że x jest równy 3, że x1 jest równy 3 i x2 jest równy 5. Odpowiedź możemy zapisać także w postaci zbioru, w tym przypadku dwuelementowego, w skład którego wchodzi liczba 3 i liczba 5.